Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na naszym stole
Na opakowaniu napisano zestaw kluczy nasadowych, udarowych i bitów.
on jest bit, ja jestem Udar, marki Parkside.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Rozpakowujemy i teraz tak, nie ukrywamy w ogóle, że było to już rozpakowane w sklepie. I bardzo dobrze w sumie, bo przy zakupie był ze mną Emil. I zresztą zaraz pokażę, o co chodzi. Część elementów była zardzewiała. Parkside Performance, moi drodzy, 5 lat gwarancji. W kartoniku. Testowany i certyfikowany in Germany, napisano po chińsku na opakowaniu. I nawet jest instrukcja obsługi, słuchajcie, w środku. Jeszcze kod QR do PDF-a online. Niesamowite. 21 elementów jest napisane na opakowaniu, ale ten opis mi się podoba. W porównaniu z zestawem kluczy nasadowych Parkside 46-częściowym, 30% dłuższy okres eksploatacji, 20% wyższy moment obrotowy dla klucza nasadowego. Tak napisano ładnie, pięknie. Świetnie. Piękna kasetka. Znaczy generalnie jeśli chodzi o to rozwiązanie, to mi się podoba, bo rzeczywiście wykonanie jest fajne. Napis jest wypukły,
Zedrze się po jakimś czasie.
zedrze się po jakimś czasie, zwłaszcza że my tych kasetek mamy spoko, więc one jak będą sztaplowane jedno na drugich, będą wyciągane.
Trzykasetkowe właśnie jest fajne, bo jest wszystko na swoim miejscu, odkładasz na półkę, ściągasz, wszystko masz. Bo nie używamy tego na co dzień.
Tak jest. W ogóle mieliśmy w planie inny zakup, jeżeli chodzi o nasadki, ale ten poczyniliśmy z innego powodu, do którego zaraz dojdziemy. Zapinane na zatrzask, otwieramy i teraz tak, przy zakupie musicie zwrócić uwagę na tą gąbkę, która jest tutaj u góry, bo w pierwszym Lidlu, w którym byłem, był ostatni zestaw i ta gąbka była po prostu zszargana od tego, że ludzie to otwierali i zamykali. One są przyklejone jakkolwiek, tu się robi taka fala, w ogóle jest jak jest, <clears throat> moi drodzy. I co mamy? Mamy w środku 12 nasadek, tak jak widzicie, ale są to nasadki małe. Od czwórki do maksymalnie dwunastki.
Trzynastki.
Trzynastki? Trzynastki, ok, czyli płaska trzynastka będzie nam już niepotrzebna. Generalnie mamy jeszcze tak 6 bitów, jedną przedłużkę do bitów i dwie końcówki do montażu właśnie tych naszych nasadek, bo one są niestety tylko i wyłącznie na... No na ile są?
1/4.
<clears throat> No właśnie.
Emil się zawiesił na chwilę. Musiałem go odwiesić. Są na 1/4 cala, więc generalnie jeśli chodzi o większe klucze i tym podobne historie, to raczej słabo. Więc po co komu taki udarowy zestaw w warsztacie? Tak naprawdę jest to zestaw do małych zakrętarek. Bo większość osób co robi? I tak <laughs> używa zwykłych bitów przy tych zakrętarkach, a później jest: Boże, jakie te bity są do... <clears throat> Ponieważ się rozpadły. No jak używasz z udarową zakrętarką, no to się nie dziw, nie?
No Jezu, nie rozpadły, Jezu, rozpadły się. No, że są bity obrobione, czy coś innego. Wszystko ma swoją specyfikację. A ja się zawiesiłem, ponieważ jak zaczął się na mnie patrzeć, zacząłem zastanawiać się, czy wiszę wam widzowie jakieś pieniądze lub jemu.
Nie wisisz. 38,50 killer pizza, mój drogi. Okej. Czyli fajnie by było, bo tu mamy kuleczkę, więc fajnie by było, jeśli celujecie, to celować w ten sposób, żeby ta kuleczka jednak zaskoczyła, bo można włożyć i bez, ale wtedy jest trudniej po prostu naszą końcówkę zgubić. Natomiast jeżeli macie klucz tego typu ze standardowym gniazdem 1/4 cala, musicie się liczyć z tym, że
Wydłużę wam zestaw.
wydłuża wam zestaw i to po zainstalowaniu wydłuża wam ten zestaw o 7. Dobra, psy o lata się nie gryzą, jak to mówią. 7,5, 7,6 powiedzmy. Tak?
Czyli o 2,5 cm, czyli o samą przyduszkę.
No jakie 2,5 cm? 7 cm, panie kolego.
No, a tutaj ile masz? Przyduszka ile ma?
A, 2,5 cm. No tak czy siak, ale mimo wszystko w całości. Ja mówię w całości, a ty powiedziałeś, okej, zrozumiałem. Przyjął paniał aluzję. Więc no da się tym pracować. Można oczywiście je założyć na małą grzechotkę. Czy można je założyć na małą grzechotkę?
Można.
Oczywiście. Nie będziemy chyba już tego robić, bo to już...
1/4 to 1/4.
Dokładnie, nie przesadzajmy. I co? I mamy końcówkę magnetyczną. Końcówkę magnetyczną, która działa. Tak? Myślę, że to było widać. Sąsiedzi u góry się zwijają,
Ze śmiechu z nas.
że ten magnes naprawdę trzyma. Nie mamy opisane na opakowaniu, ale z tego co widzę, to mamy PZ2 2, Torxa 15, 20, 25 i 30. Tyle, moi drodzy. Całkiem fajny zestaw. Jeżeli chodzi o nasze nasadki, to mamy tak 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. Nie wiem, dlaczego ja sobie ubzdurałem, że to się na 12 kończy. Mniejsza o większość. W każdym bądź razie jest ok. Jeżeli chodzi o wykonanie, to tak jak mówiłem, poza tą górną gąbką, która jest jaka jest, tu wielkich cudów nie ma. Jest przetoczone całkiem ładnie, ale rzeczywiście No one nawet nie są przetarte, bo to widać, nie? Jak ja teraz przecieram tą końcówkę na początku, jak ona się zaczyna świecić, ile syfu po prostu zostaje. Galwanizowane są całkiem spoko, więc też myślę, że nie powinno być problemu. Owim jest napisano na opakowaniu.
I no, na nasadkach.
Tak jest. CRMO. Taki jest opis.
Więc chyba tym pięknym sposobem przechodzimy do jakiegoś szybkiego testu, bo tu za dużo nie ma co pokazać.
No nie, ja sobie jeszcze zobaczę na pozostałych końcówkach, a wy już idźcie na testy.
Dobrze. Pokażemy tylko w sumie, jak będą wyglądać po torksy udarowe.
Tak, ale no to on już jest po kilku użyciach. I w drugą stronę.
Ciepły. Si. Si. Bardzo si.
Po kilku użyciach niestety.
Coś się świeci jak psu jajka, ale jeszcze niby galwanizację trzyma.
Ale dało radę. <clears throat> A co do nasadek, to spotkamy się pewnie
Przy regałach.
za parę tygodni przy regałach. Jak myślę, że możecie zauważyć, część magnesu,
Rozsadziło.
tak jest, rozpadł się ten magnes po prostu po kilku użyciach. Mamy tu założony inny bit. No coś tam trzyma, ale jego żywotności zbyt długiej bym się. Panie, nie rozwalaj. Coś tam trzyma, powiedziałem. Czyli w sensie tak ci nie wypadnie. Ale żywotności tego magnesu jakiejś bardzo długiej bym się nie spodziewał. To było ile wkręceń? Z 10 w sumie zrobiliśmy. No przedłużka szybko będzie niemagnetyczna.
Do wymiany. No to co, rzecz święta, podsumowanie. Widzę, że Jacek przyobcował z moją żoną. Już nawet na mikrofonie ich włosy.
Trzeba było nie wychodzić po drewno.
<laughs> Drewno było obok ciebie. <laughs> Nie, dobra, śmiechy śmiechami, przechodzimy do podsumowania. Słuchajcie, zestaw udarowy. Ładna walizka, wszystko w jednym swoim miejscu. Nie powiem, że no w sumie bity podstawowe, ale chociaż powinny być po dwa.
Znaczy, no akurat dwójka jest dwa razy, reszta jest tylko jedna, nie? Więc jakby jeśli chodzi o torksy.
No.
Znaczy, może my ubolewamy też nad brakiem torksów podwójnych, ponieważ my przechodzimy jednak mimo wszystko z wkrętami na torksy, nie?
Czy powiem tak, może inaczej.
Każdy teraz może powiedzieć się z oglądających, że a co to za zestaw, że tylko nasadki i kilka bitów. Nie, to są tylko bity do prac, można powiedzieć. Jacku, zabrakło mi słowa.
Udarowy.
Udarowych, ale najwięcej gdzie to jest krzyżaki lub torksy, tak?
Tak jest.
Śruby wszystkie, wkręty, przepraszam. Wkręty torksowe, żeby nie było.
Natomiast jeżeli chodzi o nasadki, to jest taki zestaw, powiedzmy, pomocniczy.
Udarowe.
Udarowy, pomocniczy, do mniejszych rzeczy. Na pewno nie jest to ostatni zestaw na warsztacie. My polujemy jednak mimo wszystko na coś większego, z większymi rozmiarami w wersji przedłużanej, bo jak na razie mamy tylko wersję krótką.
Czy mamy kilka bitw, no ale to tak jak koła, duperele, takie tak jak ja przykładowo w mechanice do skrzyń mam, tak? No to mam te przedłużane udarowe. Słuchajcie, to jest zestaw mały, skromny, fajny. W cenie no, 70 zł. Czy mało, czy dużo?
Znaczy szczerze, za zestaw udarowy w tak fajnym opakowaniu, które rzeczywiście fajnie się będzie gdzieś tam przechowywać, nie pogubicie tego. Jakość jest rozsądna z wyjątkiem tego magnesu.
No magnes szybko się nam rozpadł, no niestety przy kilku, można powiedzieć, odkręceniach i wkręceniach. Nasadki. No nasadki wyglądają jak wyglądały. No są może delikatnie porysowane, gdzieś tam poobijane, tak?
Tak, cudów nie ma.
Ale w niczym się nie różnią. Z torksów czy z krzyżaka delikatnie coś tam się świeci jak psu jajka na wiosnę, ale no jest zima, więc tego nie widać.
Natomiast słuchajcie, 70 zł, 5 lat gwarancji, naprawdę nie jest źle. Naszym zdaniem zestaw właśnie raczej do zakrętarki niż do klucza.
Nie no oczywiście, że tak.
Ja jestem na tak. Generalnie uważam, że nawet do wkrętarki przy tych przedłużkach macie opcję odkręcenia jakichś tam nakrętek innych pierdół. Powinno to przy mniejszych projektach dać radę.
Zespół domowy tarczy. I tym pięknym akcentem chyba zakończymy. Przypominam, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
Tak jest. My zestaw pozostawiamy dla siebie. Wam życzymy spokojności i do zobaczyska wkrótce. Cześć!
Cześć.